Już po raz trzeci trzydziestu młodych ludzi, którzy wiążą swoją przyszłość z sektorem usług medycznych, miało okazję spotkać się z ekspertami z branży medycznej. Wszystko za sprawą projektu Liderzy Ochrony Zdrowia, którego edycja miała miejsce już po raz trzeci. Projekt organizowany jest przez Fundację imieniem Lesława Pagi i odbywa się przy współpracy Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu. W projekcie wzięło udział trzydzieści osób, studentów prawa, ekonomii i finansów oraz kierunków medycznych i zarządzania. Stypendystów, którzy przez cztery tygodnie brali udział w intensywnych szkoleniach i warsztatach. Celem projektu jest kształcenie najlepszej i otwartej na zmiany kadry, która w przyszłości będzie zarządzać placówkami w systemie ochrony zdrowia. O tym, jakie korzyści niesie jeszcze projekt, mówi Dominika Bebel, laureatka pierwszej edycji projektu, inspektor do spraw administracyjnych Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu.
Stypendyści mają okazję zobaczyć wybitnych specjalistów z rynku medycznego, farmaceutycznego oraz nowych technologii. Fundacja daje ogromne możliwości rozwoju. Dla najlepszych stypendystów przewidziane są staże w firmach partnerskich. Instytut Fizjologii i Patologii Słuchu w Warszawie współpracuje z fundacją od trzech lat.
W ramach współpracy Fundacji z Instytutem organizowane są spotkania z kadrą menedżerską. Jedno z takich spotkań odbyło się dziesiątego października w Światowym Centrum Słuchu. Stypendyści mieli możliwość wysłuchania wykładu profesora Henryka Skarżyńskiego pod nazwą Rola słuchu w rozwoju współczesnego społeczeństwa – istota ryzyka i przywództwa.
Państwa sukcesy będą zależały od tego, czy uda się Państwu nawiązać kontakt, skutecznie przekazać to, co wymyśliliście, to, czego się nauczyliście, to, co chcecie zrealizować i uzyskać zwrotną informację, że ta komunikacja pozwala coś budować. Słuch jest podstawą rozwoju współczesnego społeczeństwa opartego na powszechnej komunikacji międzyludzkiej. Chociaż Seneca powiedział, że nie jest dobrze wszystko widzieć, nie jest dobrze wszystko słyszeć, ale myślę, że tam było więcej nuty typowo politycznej niż takiej ludzkiej. Myślę, że jest dobrze i wszystko widzieć, i wszystko słyszeć. Natomiast bardzo ważne jest umieć z tego korzystać. Jeżeli dziś dociera do nas bardzo dużo informacji, to jest niezwykle ważne, żeby je szybko przyjąć, przetworzyć, ocenić, które z tych informacji są ważne dla nas w najbliższych dniach, najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach w najbliższych latach.
Uczestnicy mieli też okazję do zwiedzania instytutu. Zobaczyli między innymi Naukowe Centrum Obrazowania Biomedycznego, pracownię kości skroniowej, a przede wszystkim zapoznali się z licznie nagradzaną w Polsce i na świecie Krajową Siecią Teleaudiologii. Koordynatorka projektu, tu Sylwia Gromada, podkreślała aktywność i zaangażowanie tegorocznych stypendystów, przyszłych ekspertów.
Jestem zaskoczona energią osób, które biorą udział w tegorocznej edycji. Są żądni wiedzy, bardzo zaangażowani i przejęci spotkaniami z ekspertami z branży medycznej. Za nami cztery intensywne weekendy szkoleń i warsztatów, podczas których trzydziestka uczestników miała okazję spotkać się z najlepszymi ekspertami z sektora ochrony zdrowia, dyrektorami szpitali, profesorami, dzięki czemu na pewno mają wiele lepszy start w życiu zawodowym.
Dla młodych ludzi to szansa rozwoju, ale także spotkań w gronie ekspertów branży medycznej.
Na początku tego wyjazdu mieliśmy możliwość zapoznania się z tym, jak to centrum powstawało, światowe centrum, bo jest to właśnie centrum na naprawdę światowym poziomie. Na światowym poziomie też mieliśmy możliwość wysłuchania wykładu profesora, który mocno mnie i nas wszystkich zainspirował. Zainspirował nas do działania i do dalszego rozwoju, tak jak cały ten projekt.
To, co jest integralną i najważniejszym elementem w mojej ocenie tego programu, to fakt, że skupia osoby z różnych dziedzin wiedzy, od prawników po ekonomistów, farmaceutów, lekarzy. Wspólnie, każdy widząc i będąc ekspertem w swojej dziedzinie, dziedzinie wiedzy i umiejętności, możemy budować bardziej aplikacyjne rozwiązania dla, dla polskiego systemu opieki zdrowotnej. System opieki zdrowotnej w Polsce stoi przed wieloma wyzwaniami, a młode osoby pełne pomysłów, a jednocześnie wiedzy będą w przyszłości potrafiły wspólnie działać i wspólnie współpracować dla dobra polskiego pacjenta.
To jest naprawdę ogromna liczba ekspertów, ponieważ przez cztery tygodnie, przez dwa dni w tygodniu mieliśmy codziennie styczność z ośmioma, dziesięcioma, a nawet więcej ekspertami, na przykład z profesorem z, z Centrum Słuchu w Kajetanach. Mieliśmy styczność z prezesami spółek, z politykami, także naprawdę fantastyczna okazja do poznania w tak krótkim czasie tak ogromnej i fantastycznej liczby osób.
Dodajmy, że podsumowanie projektu odbyło się dwudziestego drugiego października w budynku Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, podczas którego stypendyści prezentowali swoje pomysły i projekty. Grupa specjalistów uczestnicząca w panelu dyskusyjnym komentowała je, przedstawiając szanse, możliwości i zagrożenia.